Panu, bracia i siostry, dożynki mają ścisły związek z tradycją, która się wywodzi z pierwszych wieków Kościoła rzymskokatolickiego, który ma miejsce przede wszystkim w starorzymskich ferii. Messis ustanowił jesienne dni kwartalne. Znaczenie tej uroczystości o charakterze religijnym jako dziękczynienie za zbierane plony podkreślał w mowach papież Leon Wielki. W średniowieczu na te okoliczności powstawały różne msze święte, dziękczynne, błogosławieństwo plonów, błogosławieństwo pól. W czasie takiej mszy świętej głoszono specjalne kazania, a uroczystość kończyła się odśpiewaniem Te Deum. Ciebie Boga wysławiamy, Ciebie Boże chwalimy, Ciebie Boże dziękujemy Ci za wszystko. Dlatego bierze się ten zbiór pieśni zebranych. Msze święte po zbieraniu plonów ziemi. Po okolicznościowym kazaniu następuje poświęcenie dożynkowego wieńca oraz poświęcenie plonów. W czasie procesji z darami rolnicy składają w ofierze chleb, który również my złożymy Panu Bogu jako dziękczynienie. Ofiarowany chleb, owoc ziemi i pracy rąk ludzkich jest symbolem przede wszystkim naszego życia, radości, sytości, szczęścia. Symbolizuje dom rodzinny, w którym ojciec lub matka dzielą chleb między domowników. Wspólnie spożywany chleb jest znakiem gościnności, przyjaźni, wspólnoty. Chleb symbol wszystkich potrzeb człowieka. W czasie mszy świętej staje się ciałem Chrystusa, który jest pokarmem na życie wieczne. Chleb tutaj, chleb ziemski daje nam siłę, ażebyśmy mogli Pana Boga przede wszystkim poprzez pracę uwielbiać. Ale pamiętajmy, że jest chleb eucharystyczny, który nam daje moc, siłę, byśmy osiągnęli w przyszłości to Królestwo Niebieskie. Wokół eucharystycznego chleba gromadzą się chrześcijanie, by składać Bogu dziękczynienie. Jak ten chleb rozsiany był po górach, a stał się jedno, tak niechaj się zbierze Kościół z krańców ziemi do Królestwa Twego. Ten chleb rozsiany po górach, który stał się jedno, jawi się jako symbol zgromadzonych chrześcijan, którzy byli w rozproszeniu, a tylko na wspólnocie oni się gromadzili wokół Jezusa Chrystusa. W dniu dożynek rolnicy gromadzą się jako wspólnota na łamaniu chleba.
Aby przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie składać Bogu Ojcu przede wszystkim dziękczynienie. My się gromadzimy, ażeby Mu podziękować, bo dzisiejszy człowiek uważa, że niepotrzebne są dziękowanie, wierzy w swoje siły, ja sobie poradzę, ale jednak, moi kochani, w dzisiejszym świecie widzimy, ile jest kataklizmów, ile jest tragedii, ile nieszczęść, którym człowiek nie poradzi sobie sam. I dlatego musimy sobie uświadomić, że jest ktoś nad nami wyższy, ten, który stworzył niebo i ziemię, ten, który dał nam siłę, moc. I dlatego Jemu podlegamy. W dniu dożynek rolnicy gromadzą się jako wspólnota na łamaniu chleba, aby przez Chrystusa i z Chrystusem i w Chrystusie składać Bogu Ojcu dziękczynienie za szczęśliwe ukończenie żniw, zebrane plony. Uroczystą mszę świętą kończymy śpiewaniem Ciebie, Boga, wysławiamy, Ciebie, Boże, wysławiamy, Ciebie, Maryjo, sławimy w tym dniu uroczystym. Od zarania dziejów, od niedawna czasów Polska była krajem rolniczym. Nie dziwi ni więc, że głosem ziemi przesiąknięta jest kultura przede wszystkim i obyczaje. Problemy rolnicze, jak napisała Zofia Kossak w Rok Polski, obyczaj i wiara przede wszystkim zostawiała żywe nawet dla tych, co bezpośrednio kontaktu z ziemią nie mieli. Żniwa przede wszystkim stanowiły centralny punkt roku, oczekiwały z nadzieją i troską. Ogrom czasu i pracy. Cała racja istnienia rolnika zależy od udanych albo nieudanych zbiorów. Tak, moi kochani, człowiek i rolnik przede wszystkim oczekuje i wypatruje, czy będzie miał urodzajne w tym roku zboża, czy będzie miał nieurodzajne. Dlatego wszystko zawierza Bogu. Uroczystości dożynkowe to nie tylko święto dziękczynienia, lecz również okazja uświadamiania sobie, jak wielka potrzeba jest harmonijnego wysiłku we współczesnym świecie, by głodnym podać chleb. A wiemy, że pomimo, że my mamy chleb, dużo ludzi nie ma chleba. I też zauważamy, że mamy chleb, a też dużo się tego chleba marnuje. Daru Bożego. I mnie, jak byłem jeszcze małym, pan mamusia, jak upadł chleb czy coś, mówiła: podnieś, ucałuj, to jest dar Boży. Tak wychowywali nas. A teraz czego uczą? Upadnie, wyrzuć do kosza. Tak, moi kochani.
Rodzic a rodzic, wychowanie a wychowanie. Robiło się wszędzie znak krzyża na bochenkiem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Całowało się i potem się rozdzielało. Chleb, który daje życie, on daje moc, on daje siłę, on daje jedność. Dlatego musimy sobie uświadomić, że chleb to jest dar naszego życia, naszej pracy. Dożynki największe w roku święto rolników, będące ukoronowaniem ich całorocznego trudu, obchodzone po to, po zakończeniu wszystkich najważniejszych prac polowych i zbieraniu plonów, a głównie przede wszystkim zbóż, zachowało się w Polsce jako dziękczynienie. Dlatego, moi kochani, dziękuję wam przede wszystkim za to, że chcecie i dziękujecie Panu Bogu. Chcecie to wszystko złożyć na ołtarzu Chrystusowym, ażeby On, ten, który jest dawcą naszego życia, On dawał nadal dobre urodzaje, nadal błogosławił, nadal dla nas był siłą i mocą, bo tylko w Nim jest jedyna nadzieja, której nam nikt nie zabierze. Tą nadzieją jest miłość jeden do drugiego. Dlatego, moi kochani, przeżywamy dzisiaj uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Ona jest głównym świętem maryjnym tego roku. Ona przede wszystkim Maryja, która została wzięta do nieba, ona nam wskazuje przede wszystkim na cel naszego życia, że nasze życie tutaj kiedyś się skończy i pójdziemy tam, gdzie ona będzie królowała razem z nami. Tam w niebo musimy patrzeć, w niebo i wpatrywać się w naszą ukochaną Matkę, która nie zostawia nikogo bez pomocy, tylko trzeba tej Matce zawierzyć, zaufać i przede wszystkim się powierzyć, tak jak pielgrzymują tłumy ludzi, tysiące, czy do Częstochowy, czy do innych sanktuariów, ażeby tam zanieść cały balast swoich spraw rodzinnych, trudnych często do rozwiązania przez Maryję do Chrystusa. Również i my dzisiaj gromadzimy się jako wspólnota, społeczność tutaj w Humientkach wokół Chrystusa, wokół tego, który jest dawcą naszego życia, by Mu podziękować i prosić o dalsze błogosławieństwo w waszych rodzinach, bo praca, jaką wy rolnicy tutaj Wykonujecie, jest pracą trudną, mozolną. Ja wiem, bo sam jestem z roli, sam jestem wychowany jako na roli, tylko nie miałem tyle ziemi. Nie mieliśmy, co tutaj macie, i tak pięknej ziemi, i tak pięknych tutaj wspaniałych hektarów i przede wszystkim równiny. Teren górzysty, nowosądeckie, teren Podkarpacia, to teren bardzo trudny, zagony, ale teren, gdzie ludzie ukochali ziemię. I ludzie z dziada, pradziada przede wszystkim ziemi żyją i dalej żyć będą. Dlatego tak bardzo kochają tę ziemię polską i również wy, którzy pomimo to, że macie, jak to mówią, kto dużo ma, jest więcej pracy, więcej trzeba siebie dać, ale również jest się czym dzielić. Dlatego potrzeba, żeby tego chleba nie zabrakło dla was, dla waszych rodzin i również dzielenia się z drugim człowiekiem potrzebującym. Bo kto hojno sieje, ten hojno również dzieli między siebie. Dlatego, moi kochani, niech Chrystus będzie z wami i Matka Najświętsza dalej was wspomaga, dalej was otacza opieką. Niechaj ten dzień dzisiejszy, dzień Matki Bożej Wniebowziętej, dzień dożynek tutaj w Humientkach będzie dla was tym dniem, kiedy to dziękujecie Chrystusowi, dziękujecie Bogu poprzez Matkę Maryję Wniebowziętą. Przynosi jako owoc naszej ziemi pracy rąk ludzkich.
Droga pańska.
Ze sobą kwiatów. Drodzy bracia i siostry, z wdzięcznością przynieśliśmy do domu Bożego pierwociny kwiatów, przede wszystkim wieniec dożynkowy, Rośliny zielone, zioła lecznicze, aby Bóg za przyczyną wniebowziętej ustrzegł je od wszelkiej szkody i aby służyły człowiekowi oraz naszym zwierzętom, by się dobrze chowały, by nie padały. Panie Boże nasz, Ty wszystkim stworzeniom dajesz pokarm we właściwym czasie. Ty nakazujesz rosnąć trawie, ziołom i zbożu, aby stawały się lekarstwem i pożywieniem dla ludzi i zwierząt. Od Ciebie pochodzi bogactwo wody, słońca na ziemi, aby wszystko, co się zieleni i rozkwita, owocowało, gdy przyjdzie czas zbioru. Prosimy Cię, pobłogosław przyniesione przez Ciebie pierwociny zieleni tego roku, młode pędy zbóż, trawy, ziół i kwiatów. Zachowaj je od zniszczenia, aby wzrastały, radowały oczy nasze, przynosiły je najobfitszy plon stokrotny i mogły służyć zdrowiu ludzi i zwierząt. A gdy będziemy schodzić z tego świata, niech nas niosących pełne naręcze dobrych uczynków przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica Wniebowzięta, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Teraz pokropimy ładnie wszystko. Też pokropimy, żeby się nie pytały, to nie, żeby pszczoły nie latały. Daj, pokropimy, tak widzisz? I jakie duże? Widzisz, pokropisz też? Nie? Widzisz? Dobrze, to pokropimy. No, widzisz? Będziecie rosli. Rósł będzie, tak. Królowej anielskiej śpiewajmy, różami uwieńczmy jej skroń, jej serca w ofierze składajmy. Ze łzami wołajmy doń. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź ty zawsze Matką nam. O Maryjo, bądź nam pozdrowiona, bądź ty zawsze Matką nam. Chwilę teraz chciałem przede wszystkim przed błogosławieństwem.
Podziękować tutaj. Najpierw chcę podziękować, moi kochani, wam, którzyście się zgromadzili tutaj na tej mszy świętej. Chcę podziękować całemu sołectwu, przede wszystkim dla Koła Gospodyń Wiejskich, też, którzy tutaj ten wieniec, słyszałem, razem do godziny 12 robili jeden i drugi. Także za trud i za dobre serce, za to, że jesteście tak licznie, że chcecie dziękować Panu Bogu. Chrystus wam na pewno i Matka Najświętsza Wniebowzięta najlepiej podziękuje za to. Ja dziękuję przede wszystkim ministrantom, dziękuję tutaj pięknie śpiewały dziewczynki i za czytanie, za śpiewanie. Pani tutaj, która prowadziła śpiew tutaj z tego mieszkańcy, dla mieszkanki, nie wiem, jak ona ma na imię.
Pani Halinka.
Pani Halinka, tak, dziękuję. Ona bardzo ładnie śpiewa tutaj, zawsze prowadzi śpiew. Za to bardzo serdecznie dziękuję. I tu się przełamałe dziewczynki, zapraszam na każdą niedzielę, każdą uroczystość, a żeby się włączać, żeby być bliżej Chrystusa, jak Jezus powiedział, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Także ja myślę, jak nie będzie ministrantów, to będą ministrantki, będą służyły wokół Jezusa Chrystusa ołtarza. Także jeszcze raz wam bardzo serdecznie składam Bóg zapłać i również domowników i domownikom tych, którzy są na wózkach, tych, którzy przyszli pomimo, że są chorzy, pomimo, że ich coś dolega. Pamiętajmy, jak człowiekowi coś dolega, to znaczy się wie, że żyje, bo jakby nic nie dolegało, to co, nie? A tak jak dolega, to wie, że jeszcze coś żyje, że ta, i jak jest skrzypi coś, że jest. Dlatego cieszmy się każdym dniem i również wy dzisiaj, moi kochani, macie dzień radości, dożynek, cieszcie się, bawcie się, macie tyle święta dzisiaj, jutro, pojutrze, 3 dni balowania i świętowania, bo Jezus Chrystus nie zabrania nam, żebyśmy się cieszyli, nie? Bo jest czas modlitwy i czas radości i świętowania. Dlatego tego świętowania radosnego wam życzę, dla was wszystkich, którzyście na to zapracowali, na to świętowanie. Szczęść wam Boże, niech Pan Bóg błogosławi. Pan z wami.